W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będzie z wami wszystkimi. Drodzy bracia i siostry, już od początku Wielkiego Postu przygotowujemy nasze serca przez pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. Gromadzimy się w dniu dzisiejszym, aby z całym Kościołem obchodzić pamiątkę wjazdu naszego Pana do Jerozolimy, gdzie miał On spełnić paschalną tajemnicę męki i zmartwychwstania. Wspominając to zbawcze wydarzenie z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy z, z radością idąc za Chrystusem Królem mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wielki tłum, który przybył na święto, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki palmowe i wybiegł mu naprzeciw. Wołali: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, oraz Król Izraelski. A gdy Jezus znalazł osiołka, dosiadł go, jak jest napisane: Nie bój się, córo syjońska, oto król twój przychodzi, siedząc na oślęciu. Jego uczniowie początkowo tego nie rozumieli, ale gdy Jezus został uwielbiony, wówczas przypomnieli sobie, że to o nim było napisane i że tak mu uczynili. Oto słowo Pańskie.
Już idzie! Już idzie nasz mistrz! Czy on uzdrawia? Tak, on uzdrawia! Czy on naprawdę czyni cuda? Tak! Już idzie! Już idzie! Już idzie! Mistrz nasz idzie! Tak, on już tu jest! Już idzie, już idzie! Czy on naprawdę uzdrawia? Tak! Czy on naprawdę czyni cuda? Tak, tak! Już jest! Już jest!
Mistrzu, popatrz, jak wspaniałe jest nasze Jeruzalem.
Jeruzalem, Jeruzalem. O, gdybyś ty w tym dniu poznało, co jest ku pokojowi twemu. Ale teraz to zakryte jest przed oczyma twymi.
Panie, dlaczego się tak nagle zasmuciłeś? Możemy być dumni, że mamy taką stolicę.
Jeruzalem, ty nie wiesz, jaki los cię czeka. Oto przyjdą dni, że nieprzyjaciele otoczą cię wałem i ścisną zewsząd. A ciebie i dzieci twoje powalą na ziemię. I nie pozostanie w tobie kamień na kamieniu, boś nie poznało czasu nawiedzenia twego.
Panie, dlaczego tak się ma stać? Powiedz.
Jeruzalem zabijało proroków, których Pan do niego posyłał, a w końcu zabije i jednorodzonego Syna Człowieczego. Dopełni miary swych nieprawości. Baczcie, żeby was kto nie zwiódł. Wielu bowiem przyjdzie w imię moje, mówiąc: Jam jest Chrystus, i wielu zwiodą. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. I będzie głód, zarazy i trzęsienia ziemi.
A kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I będzie głoszona ta Ewangelia na świadectwo wszystkim narodom. I nastąpi koniec. Nadeszła godzina. Syn Człowieczy będzie uwielbiony. Potrzeba, aby wypełniło się proroctwo Zachariaszowe.
Hosanna Synowi Dawidowemu!
Hosanna! Hosanna! Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie!
Hosanna! Hosanna!
On królem Izraela!
Hosanna! Hosanna!
Wjeżdża Król nasz, Jezus cichy, do Jerozolimy. Hołd mu składa lud pobożny, Jego lud rodzimy. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu. Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Kwiatki róży, palmy ziele, sypią mu pod nogi. Wdzięczne matki, płacze ścielą, jedzie Chrystus drogi. Hosanna, Hosanna, Synowi Bożemu.
Księdza pokaż.
Hosanna, Hosanna, cześć Zbawcy naszemu. Wokół słychać okrzyk wielki, niechaj Chrystus żyje.
Hosanna, niechaj Zbawca i błogosławiony w imię Pańskie.
Kupujcie, kupujcie, balany, balana,
Kupujcie, koszyki, najlepszej jakości kupujcie, najlepszej jakości kupujcie, kupujcie,
kupujcie, kupujcie, kupujcie, piękne tkaniny. Kupujcie, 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 kupujcie,
Cóż to ja widzę? Czy to jest dom Boży, czy targowica? Ci, co z daleka przyszli, chcą się modlić, a wy urządzacie tu jarmark?
Czego od nas chcesz?
Kim jesteś, że śmiesz nas obrażać?
To Jezus, prorok z Nazaretu. Precz stąd, czciciele złota! Zabierajcie swe kramy i opuszczajcie miejsce święte!
Moje towary! Moje towary!
Moje towary!
Moje towary!
Moje towary! Moje koszyki! Moje towary!
Jakim prawem zabraniasz im tego, na co myśmy im zezwolili?
To wszystko przeznaczone jest na ofiarę.
Czy już ofiar nie będziemy składać?
Jest dość miejsca poza świątynią. Powiedział Pan, dom mój domem modlitwy nazwany będzie u wszystkich narodów. A wy uczyniliście ze mnie jaskinię zbójców. Precz stąd z tym wszystkim!
Jakim prawem to czynisz?
Uczyń jakiś cud. Pokaż, że masz tu władzę. <laughs>
Cudu żądacie. Zbóżcie tę świątynię, a w trzech dniach ją postawię.
Jakże zuchwale mówisz? Przez lata ją budowano, a ty w trzech dniach ją znów postawisz?
Hosanna Synowi Dawidowemu! Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie!
Czy słyszysz, co wołają twoi uczniowie? Skarć ich! Strać uczniów swoich!
Powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą. Powiadam wam, faryzeusze, że grzesznicy uprzedzą was do Królestwa Niebieskiego. Biada wam, faryzeusze, rodzaju jaszczurczy, groby pobielane, z wierzchu zdajecie się być sprawiedliwi, ale wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Oto przyjdzie na was cała krew sprawiedliwa, która wylana jest na całej ziemi. Zaprawdę powiadam wam, przyjdzie to wszystko na ten naród.
Nauczycielu, wiemy, żeś prawdomówny. Powiedzże nam tedy, co się tobie zdaje. Czy godzi się dawać czynsz cesarzowi, czy też nie?
Czemu mnie kusicie, obłudnicy? Pokażcie mi monetę czynszową. Czyj jest ten obraz i napis?
Cesarski!
Oddajcież wtedy, co cesarskiego cesarzowi, a co boskiego Bogu.
Nauczycielu, tę niewiastę zastano teraz na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazuje takich kamienować. Ty co mówisz?
Czy u ciebie to już, to już nie jest grzechem? Czy prawo mojżeszowe już nie obowiązuje?
Kto z was jest bez winy, niech pierwszy rzuci na nią kamień. Niewiasto, gdzie są ci, którzy na ciebie skarżyli? Żaden cię nie potępił? I ja cię nie potępię. Idź, a więcej już nie grzesz. Oto uczyniłem, co mi Ojciec przykazał. Broniłem czci domu Jego. Oddajmy zatem pokłon Bogu Najwyższemu.